Hejka widzowie, zapakujcie dzisiaj ze mną y, nagrody za, na Hobby Horse Chempion, bo u mnie ogólnie w stajni jest tak, że co roku organizujemy zawody, w którym wybieramy najlepszego Hobby Horse'a. Więc słuchajcie, ogólnie tak się prezentują dyplomy. Sama je robię, jakby ktoś pytał. No i ogólnie tak się prezentują torebki. To jest trzecie, to jest drugie miejsce. I dobra, zaczynajmy. Po pierwszego yy, włożymy taki halterek złoty, bo ogólnie musi się wyróżniać te pierwsze miejsce jakoś, więc dlatego będzie złote i żółte tematyka tego pierwszego miejsca. Dalej mamy właśnie złote kordeo. Oczywiście sama to wszystko robiłam. Dalej mamy taki złoto-żółty bacik, to jest brokatowa pianka. Żółte ślinianki oraz takie coś na tabliczkę. Na tym, na stajni, na boksie. Mniejsza z tym. Teraz pakujemy drugie miejsce. Uwaga, na taki naczółek. Dalej takie gumeczki do grzywy. Ogólnie teraz wam nagrywam, co pakuję, bo przedtem nagrałam film, jak ja to wszystko robię. Na zdrowie, piesku. Lecz mi się nie chce dodać ten film. No po prostu masakra. Dodajemy ślinianki różowe oraz dodajemy takie oto futerka na wodze. Oczywiście do każdego dorzucę w dniu zawodu jakieś batoniki, czekoladki, jakieś cukierki. Po prostu coś słodkiego. Do trzeciego miejsca. No jest. Dajemy takie kordeo czerwone.
Taką karteczkę ze trening czyni mistrza. W skrócie tam pisze, że zrobię trening temu, kto wygra trzecie miejsce. Żeby po prostu po tym treningu z osiemdziesiątki na przykład skoczył dziewięćdziesiątkę. Więc no. I tutaj dodajemy ślinianki niebieskie. Te ślinianki i kolory są ogólnie losowe. Jakby ktoś pytał. Więc ogólnie to by było na tyle dzisiejszego filmiku. Dziękuję za oglądanie i zachęcam do subskrypcji tego kanału. Papatki! A, i napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie ogólnie vloga ze z tych zawodów. I teraz papatki!